Cześć, jestem Anna, witaj na moim kanale. W tym miejscu dzielę się sposobami i dobrymi radami na hodowlę roślin domowych, jak i ogrodowych. Więc jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to zrób to teraz. Zachęcam! Dzień dobry! W tym filmie powiem Wam, w jaki sposób wyhodować awokado z pestki i co należy zrobić, żebyśmy mogli cieszyć się własnym drzewkiem awokado. Miłego oglądania! Na początek musimy wybrać owoc. Jaka to będzie odmiana, tak naprawdę nie ma znaczenia, ponieważ raczej nigdy nie doczekamy się własnych owoców. A hodowla awokado w warunkach domowych jest raczej hobbystyczna i raczej taką frajdą, że mamy takie drzewko w naszej kolekcji. Oczywiście owoc wybieramy miękki, tak żebyśmy mogli go dosyć szybko skonsumować. Jeżeli owoc nie jest jeszcze dojrzały, to możemy przyspieszyć ten proces, kładąc go wraz z jabłkami. To one wpływają na to, że inne owoce dojrzewają znacznie szybciej. A teraz pora na dostanie się do pestki. Rozkrajamy awokado. Uwaga na palce, ja się skaleczyłam podczas kręcenia tego filmu, więc robimy to ostrożnie. Gdy mamy już pestkę w ręku, musimy ją wysuszyć, a następnie namoczyć przez dobę w ciepłej letniej wodzie. Możemy ją wsadzić do naczynka z wodą i ustawić na kaloryferze. Zabieg przesuszania, a następnie namaczania nasiona powoduje, że łupinka ochronna pęka i dzięki temu nasiono szybciej kiełkuje. Jest kilka sposobów, dzięki którym możemy sprawić, że z tego nasionka wykiełkuje nam nowa roślina i będziemy mogli się cieszyć własnym drzewkiem awokado. Zacznijmy od metody, która jest chyba najbardziej popularna i najczęściej spotykana w internecie. W tej metodzie to, co musimy zrobić, to nakłuć pestkę wykałaczkami. Niektórzy pokazują, żeby zrobić to na wylot, ale jest to bardzo ciężkie, ponieważ pestka jest twarda. Więc ja sobie wbijam wykałaczki na tyle, by były stabilne i dosyć mocno się trzymały. Wbijam wykałaczki na wysokość mniej więcej połowy nasiona. Jeżeli wbijemy wyżej, to dobrze, bo wtedy nasiono będzie bardziej zanurzone w naczyniu z wodą. Takie naczynie wypełniamy wodą letnią, przygotowaną, przefiltrowaną, odstaną, ale nie kranówką. Wodę należy zmieniać co kilka dni, gdy widzimy, że zaczyna zmieniać kolor. Taka pestka powinna zacząć kiełkować po kilku tygodniach. Drugim, podobnym sposobem jest próba wykiełkowania pestki awokado w taki sposób, jak kiedyś próbowało się wykiełkować fasolę. I to się robiło w podstawówkach na biologii, nie wiem czy wy. Jeżeli tak, dajcie mi znać w komentarzu. Kładzie się pestkę na gazie, która jest zanurzona w wodzie i czekamy, aż zacznie kiełkować. Trzecim sposobem i dla mnie najlepszym jest po prostu wsadzenie pestki bezpośrednio do ziemi. Wybieram sobie doniczkę z niewielkimi otworami. Dzięki temu ziemia jest dłużej wilgotna. Na dno naczynia oczywiście sypię warstwę drenującą. Następnie zasypuję zwykłym torfem ogrodniczym i kładę nasiono. Nasiono przykrywam około 2 mm Warstwą ziemi. Dzięki temu jest stała wilgotność wokół niego. Doniczkę odstawiam w ciepłe, jasne miejsce i czekam, aż zacznie kiełkować. Są różne metody na to, by spróbować wyhodować własne awokado. Możemy również dobrze schować nasiono w wilgotnym piasku. Możemy wrzucić bezpośrednio do wody i czekać, aż pojawi się coś zielonego. Sukces zależy od jakości nasiona. Życzę Wam powodzenia w próbie wyhodowania własnego drzewka awokado. Dziękuję za uwagę, miłego dnia Wam życzę i pozdrawiam.